Dobra, matko bosko, ale to drze mordę. Dobra, jakaś amunicja. Dobra, zaraz się dowiemy, co oni tam od nas chcą. Dobra, dawaj.
Troubling. She's one hell of a firecracker. Good with a gun, and she'll always bring that chopper along with her. Not a bad addition to the group, Deputy.
Let's you and me have a powwow.
Czy ty do mnie broń wyciągałeś właśnie? A ty co taka na przyczajce? A, ten samolot tu lata, pewnie o to chodzi.
You gotta help me.
Dobra, pomogę, pomogę, jak najbardziej pomogę, oczywiście, że tak, tylko... O matko bosko, ile czytania. Dobra, nie chce mi się zaś bez przesady. Wszystko czytam, dosłownie czytam wszystko, ale tym razem mi się kurwa nie chce. Przerobimy tego questa, bo już nam niedużo zostało.
That junk's an environmental emergency.
To jest chyba dzisiaj ostatni quest.
Can you believe what they're doing?
Zobaczymy, jak szybko pójdzie.
Bliss is spewing everywhere. It's toxic shit that those Eden's Gate Bros are shipping everywhere, man. That stuff gets in the river and it's a toxicity tonic. See those big green containers?
Mhm.
They're full of bliss and the Peggies are shipping them somewhere important. We need to find where and destroy them. My life coach says to break problems into bite-sized pieces. So step one, I know about a Peggy laptop that'll help us track down these containers. Once we find them, we blast them.
Daleko? Tutaj. No, czyli ty bujasz się ze mną, no to... Ale po co mi to? To tak się naprawia samochody. <laughs> Dobra.
I'll have to renovate this place entirely to get rid of the stench. Let's go, sugar.
Let's go, sugar babe.
If I never hear this acoustic circle jerk Peggy him shit again.
Dobra, słuchaj, jesteśmy blisko. A skoro...
Hey, totes forgot to mention, laptop's gonna connect to the GPS on their boats. Smart, right? So like, find the computer, find the boats, then we find their containers. Then you blast them to dust.
Okej.
Yeah!
Over there.
Over there znaczy where. Bo palcem mi nie wskażesz, co?
Okej.
I'm gonna get a better view.
W sensie co, na drzewo wyjdziesz? Widziałem typa.
Taking a different position.
Jeszcze jeden? A, widzę go, widzę go, widzę go. Chodź tu. Co ty tam, Ryu, kombinujesz? O, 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 o.
Oh, they haven't used their safe word yet. That's what you get. I'm moving. Quick and clean. Didn't think you had it in you.
Dobra, git. Wszystko? Nie, tego nie będę brał, nie ma sensu.
Tango with some Peggies? We got an ace on our hands.
Dobra, leżą. Dobra, ale najpierw pieniążki. Ważne rzeczy trzeba sprawdzić. Wszystko git tu. Tu przeszukać nie mogę.
That could have gone south all the way to Texas.
Tutaj nic. Nic. W zasadzie to kurwica nic.
They got anything embarrassing in their pockets?
Poczekaj, aż włamanie się zakończy, to ja poczekam na dachu. Właśnie chcę better view, więc idę na dach. Ha! Nie tylko better view. Boom. Ale i better everything.
Let me just get in a better spot. You see those assholes over there?
Going over here.
Hey, did the computer stop doing its thing? I lost the signal. You gotta start the hack again. I need you to go full Snowden on it.
Look easy, honey. That'll shut you up. Right the melon, bravo!
A! Dostał pestką na łeb.
Fuck me!
Fuck me. Kurwa, nic nie widzę. Ale tam ziomeczek pestką ładnie ostatnio dostał na łeb.
I just don't get what everyone sees in Faith.
Coś pięknego.
Sure, she's young and hot and crazy, but <laughs> if you're gonna play catch, wouldn't you want a mitt that's been worn in?
Good morning. Yes, I guess. I co, to tyle? Kurwica. Czekaj, ja mogę skrafcić? Pewnie, że mogę. Od zarąbania sprzętu. Bęk. Coś jeszcze tutaj? Nie. Mogę sobie tu usiąść, żeby sobie poczekać? Nie, ale znów tutaj coś na dole jest.
You know, I'm not just a hot piece of ass. I got also big teleconference.
Nie chcę grać teraz. Teraz nie będę grał bez przesady. Jeszcze ktoś tu będzie dupsko zawracał, czy nie?
Really go for a massage. Full service, happy ending and everything.
Ta? Niech ci będzie.
Okay, I got a GPS lock.
Dobra.
Now we can track those boats. First thing, dude, you need to take to the skies and follow that signal. They got a helipad right near that gas station. Go snag what's there and get that eagle's eye view.
Okej. Czekaj, nie chcemy ich kusić na razie, bo to nie ma sensu.
Look alive, we got company.
We got company. Dobra, gdzie my musimy zapierdalać daleko? Ty, w zasadzie to nie wiem. Tutaj. Nagrodą jest helikopter, ale kurwica, to jest daleko, ty. Czy ja w trakcie misji? Nie mogę, co? A nie, no mogę. Szybka podróż, dostępna. Patrz ty w mordę. Stąd nie będzie szybciej? Będzie.
Your ass, kiddo.
Ej, ciekawostka techniczna jest w tej grze. Jak nie patrzę się na jezdnię, albo gdzieś bokiem i próbuję kierować, to telepie tym samochodem, tak jakby... No ty kurwa gnoju. Prawko w lejsach, tak jakby ten... Jakby tracił orientację podczas jazdy, w sensie takie, no rzeczywiście jak obracasz głowę i nie ten, to może tobą miotnąć trochę, nie?
Okay, when you find those Peggy boats, follow them. They'll lead you right to their main stash.
Stop right here!
Hey, me again. So, like, I lost the boat GPS. Man, technology blows. Dude, you gotta check all the spots along the river.
Ej, co jest? Czemu ona nie?
One of them will have those Bliss containers. I know you got this.
Przeszukaj teren. Ale gdzie? A, tam.
Bust those buns! I want results!
Okej. Daleko to? Teoretycznie daleko. Dom Nelsonów. Ciekawe, czy ta typiara wyjdzie. Nie, ona będzie lecieć naokoło. Ale ja mam ją w dupie. Mam nadzieję, że nie muszę na nią czekać. Może się zrespi. A ona tędy będzie biegła, co? A nie, próbuje wychodzić tędy, co ja. Przeszukaj teren. Strach na wróble jakiś taki.
Taking a different position.
Tune your eyes, narrow your chakras. If you don't see any big Bliss containers, that's not the place.
Tyle.
Head upriver, dude. We're gonna find it.
Dotrzyj do składu błogości.
I trust you.
Okej.
Is this what you do?
Co ty znowu tu robisz, typiaro?
Play those.
Ona jest popieprzona! Dobrze, strzelaj w to gówno.
You get anything good, sweetheart?
Dwa talenty doszły. Ona jest popieprzona normalnie, ta dziewczynka. Ona jakieś odjazdy normalnie robi. To jest skandal. Dobra, coś w tym domku znajdę? Coś znajdę. Klucze. O! Jakiś obiekt Jonesów. Zaraz sobie zerkniemy, co ja mogę otworzyć. Pewnie tą szopę. Czy tu jest skrytka preperska po prostu? I przypadkiem ją znalazłem?
Apologize to the members of Eden's Gate, and specifically to the father, Joseph Seed. We were wrong to come
Here. We meant no offense. The actions at the church were the result of one rogue deputy who
That rattled me up a bit.
Ty, nawiedzony.
acted maliciously.
Jess? It's Eli.
This deputy ignored direct orders
I'm sure you've seen what's going on. And if you ask me, it's only gonna get worse.
Nic już tu więcej nie ma? A nie, coś tu jest.
independently.
If I were you, I'd head
Alkohol. No spoko.
They will be found and they will be dealt with accordingly.
on over to the den as soon as you can. Sooner or later, they're gonna come after you too.
Please understand that there is no threat to Eden's Gate or the family. I understand now your glorious purpose.
Świetnie 2 dni w robocie, bo ja jeździłem z palciakiem elektrycznie.
We must all walk the path.
You know, I had a dream last night that involved me, a bed, chains, and Joseph Seed.
Ta? A uprawnionko masz? Nie zabiłeś nikogo?
Suffice to say, there were a lot of conflicting emotions and sensations.
W jakieś drzewo się nie wpierdoliłeś? Albo nie wiem, na przykład kosz? Widziałem to gówno. Wilki. Dobra.
No use leaving stuff behind. Heading this way.
Dobra. Dotrzyj do składu. Czyli tutaj. Dobra, pod ręką. No to bierzemy brykę i jedziemy, nie? Tylko pytanie, czy mają tu jakąś brykę? Chyba nie bardzo, co? Młody ci akcję odjebał? Co ci odjebał młody? A, to tutaj. Ej, dobra, to czekajcie. To snajpa musi wejść chyba, bo co? Zobaczmy sobie. Widzę potencjalnego agenta.
Taking a different position. Hey, we got trouble.
Jakie kłopoty? Mordeczko, jeszcze nic się nie dzieje. Dobra, zacznijmy od tego gościa. I chciałbym się dostać na górę.
That was a little more excitement than I wanted today.
Typiaro, ale zajeb to, co tutaj krąży, bo ja strzelam do ludzi.
You should see big green bliss containers in there. Like kale smoothie colored, not avocado.
Duży biały pojemnik.
You can tell the difference because...
Because what? A. Bum. Tak czułem, że to okienko.
There's one right there. Watch it.
Tak czułem, że to okienko będzie istotne. Dobra, tam sobie jeden gościu hula, to na razie nam nie przeszkadza.
I need a better angle.
Yo, I know you're like in it, but I had a brain flash. That place is some kind of old mining place. They're gonna have C4 and explosives all over. Perfect for blasting bliss containers, right?
Right. Nie widzę.
Well done, sweetheart!
Wiadomo, baby. It's kinda crazy.
Better spot.
Look there, enemy. Eyes open.
Widzę. A!
We got an ace on our hands.
Ale weszło! Ale weszło! Kierowniku! Strzał w dychę. Ale tędy nie przejdziemy, co? O, piesek. Ej, nie mogę go... Dobra, mogę. Dobrze, że teraz więcej ammo wchodzi do tej snajpy. To ułatwia robotę. Ale my nie przejdziemy przez tą siatkę. Jest tu...
I'm gonna get a better view.
A jakieś wejście? Jest. Dobra, ale cichutko.
See those assholes over there? Changing my place.
I spot
Tell the devil I sent you, sweetheart.
Dobra, no to dobijaj, kurwa, nie. Wszyscy? No i zajebiście. Jestem, kurwa, z ciebie dumny.
You get anything good, sweetheart?
Dobra, zniszcz pojemniki z błogością. No to ja to widzę tak. <laughs> Mówisz, ty wyszedłeś z domu, a on cię zamknął, tak? I nie mogłeś wejść do domu. Mam jakieś flashbacki jak... Mam flashbacki jak pewna nauczycielka wyszła z klasy, a ty zamknąłeś łucznik <laughs> i nie mogłaś się do niej dostać. Dziwna sprawa.
Why are you doing this? You think you hurt me, but soon you'll see. You're only hurting yourself.
The containers! Save the Bliss containers!
Dobra, mamy towarzystwo. Nuby. No to chyba nie wybuchnie.
Watch the Bliss! Don't let them destroy it!
Dobra, kolejni idą.
All hands! The Bliss is a target!
Chłop z bazuką se stoi i kurwa nie wie co ma robić. Ja nie wiem. Ale bańka, pięknie, pestkowane. Ty, oni mi pomogą to rozjebać jeszcze, ty.
Open season on Peggy.
Ty, nazbierało się ich teraz trochę. Pięknie, pięknie.
Going over here.
Wszedł do budynku chyba.
One more for the trophy room. My pool boy is less of a fuck up than you. Quick and clean.
Ale pięknie.
Didn't think you had it in you.
Pięknie. Jeszcze jeden. Tam jest. No patrz, kurwa. No, pięknie. Dobra.
I can see the bliss clouds from here, dude. That's toxic freedom right there. Addie was right about you. A 10-gallon hat with spurs. That might be a sex thing. Hard to know with Addie. Anyway, later.
Later! No i pięknie, zadanko klepnięte, to mi się podoba. Ej, to może zmieścimy jeszcze jedno, co? O, dostaliśmy tulipana, super.